Tych wszystkich internetowych twórców komentarzy, którzy sobie budują content, wyświetlenia i kliki wyzywając mnie, będę dojeżdżał, zobaczycie w jaki sposób. A ty Konopski, okularniku jebany, jutro wieczorem na solo pod Żabką, pożałujesz swoich słów.
Co ten Malik fafluni? Przecież ja rozpierdolę tego łaka, on jedyne co może zrobić to zatańczyć na ladzie w McDonaldzie albo na radiowozie, jeszcze będzie klękał i mnie za to przepraszał, co on sobie myśli. Dobra, nadchodzi wieczór, muszę przygotować się do starcia z Malikiem, ale na 100% i wygram. Nikt jeszcze mnie nigdy nie pokonał, jestem pewien, że to dla mnie easy win.
O proszę, kogo my tu mamy, Konop, pożałujesz wyzywania mnie, śmieciu, ostatnie co zobaczysz w życiu to będzie moja armia dojeżdżająca cię.
Nie wyzywałem cię, słusznie wytknąłem ci twoją głupotę i nieodpowiednie zachowanie w miejscach publicznych i nie tylko, na przykład jak tańczyłeś na ladzie w McDonaldzie albo zlikowałeś bardzo wrażliwe dane osobowe jakiegoś chłopaka, nawet nie wspominałem o innych twoich popierdolonych akcjach sprzed dawna, bo szkoda strzępić ryja. Konstruktywną krytykę odbierasz jako hejt w swoją stronę, to jest bardzo chujowe zachowanie, wiesz Mali?
O ty kurwo, teraz przesadziłeś? Do boju moja armio, rozwalcie tego okularnika.
Kurwa.